Misia, pokaż, sprawdzamy. Nie omijaj. Ej, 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 nie omijamy. Tutaj, zobacz, pokazuję. Chodź. Alarm.
Tak.
Ziu, Koka, dalej. No, hop, hop, proszę, hop. Ładnie. Sprawdziłaś na... Kukunia, sprawdzamy Koka. E. Alarm.
Tak.
Dobra, chodź i sprawdzamy jeszcze. Tam. Tu proszę. Sprawdź. Nie? Okej. No chodź, dawaj, dawaj, dawaj. Psików nie sprawdzamy teraz. Koka, chodź tutaj jeszcze. Hop. Kokul, chodź. Kokul, hop. Hop, proszę zrobić. Tutaj proszę wejść. Ej, hopsa. Hop. Matka mówi. Wylejesz.
Wylanie.
Wylanie. No.